Witam w kolejnym odcinku Shotguna. W dniu dzisiejszym chciałbym powiedzieć parę słów na temat tego, czy amunicję 5,56x45 NATO można stosować zamiennie do 223Rem, jak do tego dostosowana jest nasza broń i czy to jest w ogóle coś innego. Oczywiście, że tak. Warto pamiętać, kiedy został opracowany nabój pośredni. Są to lata 50., to jest dokładnie 57 rok, kiedy to na podstawie cywilnego naboju 222 Remington Magnum został skonstruowany pocisk 223 Remington. On wtedy jeszcze był zasypywany prochem cywilnym, nieco mniej brudzącym, w związku z tym też były potem pewne niedogodności w czyszczeniu broni wojskowej, kiedy zastosowano właściwy proch. Ale może najpierw słowo wyjaśnienia dla osób, które niespecjalnie interesują się amunicją, cóż takiego jest nabój pośredni. Nabój pośredni bierze się po prostu z jego wielkości. Tu mamy nabój pistoletowy, nabój karabinowy, amunicja pośrednia. Amunicja pośrednia, jak sama nazwa wskazuje, jest pośredniej wielkości pomiędzy amunicją karabinową i amunicją pistoletową. Dwa najbardziej rozpowszechnione kalibry to właśnie 5,56x45, 45 to jest ta długość łuski, oraz 7,62x39 stosowana w broni opartej na płaszczyźnie AK. Jeżeli mówimy o amunicji z lat 50. i 60., to oznaczenie 5,56x45 jest równoważne z oznaczeniem 223 Remington. To jest dokładnie ta sama amunicja. Kiedy nastąpiła ta różnica? W latach 80., dopiero w latach 80. Była konieczna modernizacja tej amunicji. Dlatego, że tą amunicją chciano również zaopatrywać karabiny maszynowe. Jak wiadomo, ogień skuteczny powinien być tak co najmniej do 800 metrów, o ile nie dalej. Nowy nabój, a właściwie różnił się przede wszystkim cięższym pociskiem, który wykazywał nieco mniejszą prędkość początkową, ale zdecydowanie lepsze zdolności penetrujące oraz lepszą balistykę, szczególnie na dalszych dystansach, i nazwano go 5,56x45 NATO. I dopiero to oznaczenie NATO oznacza, iż jest to amunicja wojskowa, która na tyle w znaczący sposób różni się pomiędzy amunicją 223 Remington, że nie należy stosować jej zamiennie. Były przypadki uszkodzenia broni. Ten nabój z oznaczeniem NATO jednak ewidentnie różni się od naboju 223 Remington. Oczywiście one będą strzelać, tak, bo długość łuski jest podobna, kaliber jest podobny, w związku z tym na logikę wszystko będzie dobrze. Jednak wielkość pocisku, ciśnienia panujące w samym Naboju mogą spowodować uszkodzenie naszej broni, o ile przeznaczona jest tylko i wyłącznie do naboju 223 Remington. Czy na rynku cywilnym znajdują się wobec tego karabiny, czy też karabinki, które są w stanie strzelać jednym i drugim nabojem? Oczywiście tak, ale na co należy zwrócić uwagę? Napis, jakiego typu amunicja może być stosowana do tego typu broni i ważna jest komora, jaka jest przystosowana, nie lufa, a komora, chociaż o lufie za chwilę, powinien znajdować się w dwóch miejscach. Powinien znajdować się na obudowie broni, tu znajduje się i wyraźnie jest napisane, iż jest to komora przeznaczona do amunicji 5,56 razy 45 NATO i taki sam napis znajduje się na lufie. I oznaczenie na lufie stanowi o tym, jaki typ amunicji możemy zastosować w tej broni. Czy możemy stosować w drugą stronę, to znaczy tam, gdzie jest oznaczone 5,56 razy 45 NATO, czy amunicja 223 Rem wyrządzi szkodę naszej broni? Absolutnie nie. Jeżeli mamy komorę przystosowaną właśnie do amunicji 5,56 razy 45 NATO i takie oznaczenia są na przykład na Mossbergu MMR, to również amunicję 223 Remington można bez problemu w tej broni stosować. Jeszcze kilka słów na temat samej lufy. Pociski używane w 223Rem do stabilizacji wymagają nieco większego skoku gwintu. To jest, jeżeli to jest około 1 do 12, tak było w pierwszej zresztą broni w latach 50. Pociski natomiast 5,56 razy 45 NATO lepiej zdecydowanie zachowują swój tor lotu przy mniejszym skoku gwintu. Zmniejszono specjalnie skok do 1 do 7. W tej na przykład znajduje się broni skok 1 do 9, który wydaje się no, również optymalny dla jednego i drugiego typu naboju. Nie jest to broń do strzelań precyzyjnych. Dobór amunicji zależy oczywiście od jej celu i przeznaczenia, natomiast część amunicji będzie dobrze, ta sama amunicja będzie się dobrze zachowywała w jednej broni, w innej już nieco gorzej, więc kwestia doboru, czy dana amunicja w danym kalibrze jest dobra, czy też nie, zależy od tego, z czego się strzela, no i między innymi od tego, jaki jest skok gwintu, który powinien być dostosowany i dopasowany do ciężaru pocisku. Tego typu tabelę można zresztą znaleźć w internecie. Dziękuję bardzo, do następnego shotguna.